Siemanko, pozdrawiam z pięknego Phuket, a dokładnie z Kamala Beach. Czy wyobrażał sobie ktoś z Was kiedyś, jak to jest mieszkać w tak pięknym miejscu, pięć minut skuterkiem od tej plaży lub po prostu inwestować tu pieniądze i zarabiać? Czy ktoś z Was może zastanawiał się, jak to jest mieć takiego fajnego sąsiada jak ja? Bo właśnie tutaj mieszkam, a tutaj budują cztery nowe budynki, w którym sprzedajemy mieszkania. Mniej więcej będzie wyglądało to właśnie tak. Za chwilę pojedziemy Wam pokazać showroom, żebyście mieli obraz tego, jak to będzie dokładnie w środku wyglądało. Kolejna zaleta tego, jak będziecie mieszkać na Kamala Beach. piętnaście minut na skuterku do Patong, trzydzieści minut do lotniska międzynarodowego, dziesięć minut do Bang Tao i dodatkowo trzy europejskie supermarkety z normalnym europejskim jedzeniem, chlebek, wszystko inne jest. Także chodźcie zobaczyć, jak wygląda to mieszkanie. Dobra, teraz na szybko Wam pokażę, jak mieszkanie wygląda. Mały kanał kuchenny, tutaj jest salonik, wchodzimy do sypialni, bardzo ładna sypialnia, łazienka z prysznicem i pamiętajcie to, najważniejsze, do końca miesiąca meble dostajecie gratis, później trzeba dopłacić jakieś trzydzieści tysięcy. Więcej informacji znajdziecie na Twins Real Estate Phuket, także serdecznie zapraszamy do kontaktu. Pozdrawiam.